Łódzkie na plus. Podsumowanie tygodnia w skrócie.
Czeki na rozbudowę obiektów sportowych dla pięciu samorządów wręczył w Sieradzu marszałek Grzegorz Schreiber. Ze wsparcia w powiecie sieradzkim skorzystają Sieradz, Burzenin, Goszczanów, Warta i Złoczew. W całym województwie zarząd zdecydował o przyznaniu sześćdziesięciu czterech dotacji za sumę czterech milionów złotych. Warto także dodać, że program Infrastruktura Sportowa Plus będzie kontynuowany.
Nasz program wpisuje się wspaniale w niezwykle ważny program rządowy Nowy Ład. To program, którego z jednym z filarów jest infrastruktura, w tym infrastruktura sportowa. Bo tylko wtedy, jeżeli możemy współdziałać, jeżeli możemy współdziałać między samorządami, między rządem, będziemy mogli w krótkim czasie wesprzeć wiele, wiele innych inwestycji sportowych w tym terenie, w całym województwie.
Mocno jej brakuje, a nie można jej niczym zastąpić. Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Łodzi zaprasza wszystkich chętnych do oddawania krwi. W magazynach jest jej bardzo, ale to bardzo mało. Centrum pracuje w Łodzi siedem dni w tygodniu. Organizuje także dojazdy do chętnych, którzy chcą oddać krew pod warunkiem, że zbierze się ich trzydzieści osób. Słońca blask, ptaków śpiew. Dobrze to brzmi, a jakże? Żeby poznać uroki wsi i jednocześnie się nimi pochwalić, Zarząd Województwa Łódzkiego zaprasza do udziału w drugiej edycji konkursu Weekend na wsi. Konkurs podzielono na kilka kategorii tematycznych. Zgłoszenia można składać do piętnastego lipca tego roku. Szczegółowe informacje dostępne są pod adresem lodzkie kropka ksow kropka p l. dwudziesta dziewiąta Nagroda Złotego Ekslibrisa oraz dwunasta Nagroda Złotego Super Ekslibrisa Wojewódzkiej Biblioteki imienia Piłsudskiego zostały przyznane. Nagrodzono między innymi publikacje Rezerwaty przyrody w województwie łódzkim, Przeszłość, teraźniejszość, przyszłość oraz Łódzki Oddział Instytutu Pamięci Narodowej.
Pisaliśmy wszystkie rezerwaty, osiemdziesiąt siedem na terenie województwa i trzydzieści parę proponowanych, projektowanych do utworzenia. Otóż mamy w, w tej chwili dziewięćdziesiątą rocznicę, dziewięćdziesiątą pierwszą dokładnie, utworzenia pierwszego rezerwatu na terenie miasta na świecie. Oczywiście większość mieszkańców o tym nie wie, jest to Polesie Konstantynowskie.
W zoo w Borysewie na świat przyszło kolejne białe lwiątko. To już trzynasty biały lew, który przyszedł na świat w prywatnym ogrodzie zoologicznym pod Poddębicami.